Od czego ja mogę zaczynać niedzielę? Od kawy? Od spaceru? No przecież, że nie. A i po tym widać, że zaczął się sezon. Masakra. The Grand Tour znowu w Polsce. Już szesnastego czerwca, czyli niebawem. Niestety nie na żywo, e, tylko na Amazon Prime będzie można zobaczyć sobie nowy, świeżutki odcineczek, tudzież film. W sumie ciężko, ciężko to teraz to jakoś określić z racji tego, że pojawiają one się nieregularnie, są jak gdyby, można powiedzieć, pełnometrażowe, natomiast dalej jest to opisywane jako kolejny sezon The Grand Tour. Także whatever, zwał jak zwał. Będzie to odcinek, który był kręcony między innymi w Polsce. Nie jest to odcinek stricte z Polski, tak jak się wielu osobom wydawało, chociaż duża część dzieje się w naszym kraju. Jest to odcinek, który, jak brzmi zresztą oficjalny opis tego, tego odcinka, tego filmu, że jest to przejazd przez Europę Centralną samochodami, o którymi nigdy nie marzyliśmy. O których nigdy nie marzyliśmy. Więc brzmi <laughs> dosyć ciekawie, zwłaszcza że ci, którzy widzieli e, zdjęcia e, z kręcenia tego, tego filmu w zeszłym, z zeszłego roku z Polski, no to wiedzą, że te maszyny tam faktycznie są jakże ciekawe, ekscentryczne, ale no mogę się chyba zgodzić z tym, że nikt o takich autach nie marzy. Przynajmniej nikt o zdrowych zmysłach. W każdym razie odcinek e, pojawi się już szesnastego czerwca w naszym kraju e, i ma podtytuł <laughs> ma podtytuł Kurde, takie małe autko, a tak dużo fanu. Zajebista jest ta Mazda. Jak zresztą wszystkie nasze auta w Trofeo. Wbijaj na trofeo kropka p l i wybierz jakąś furę dla siebie. Także taki mały przerywnik reklamowy. W każdym razie od, podtytuł tego odcinka nazywa się Eurocrash. Niestety nie Eurocash. Nie, oczywiście to przyszło pierwsze do głowy, natomiast jak wiadomo, hajs mi tylko w głowie, zero zajawki. W każdym razie Eurocrash, więc wiadomo, <laughs> czego możemy się spodziewać po drodze. Uwaga, spoiler alert. Podczas przejazdy, przejazdu przez Polskę panowie byli na torze Poznań. No i Hammond oczywiście się tam rozbił. Prawdopodobnie było to wyreżyserowane, bo no, wjechał gdzieś tam w barierki, a wiadomo, jego nazwisko, jego marka jak gdyby zobowiązuje sama w sobie, no i w samym odcinku też musi się coś dziać. Swoją drogą, e, możecie pisać w komentarzach, czy oglądacie, czy oglądaliście ostatnie Właśnie filmy z serii Grand Tour, tudzież czy kiedy jak gdyby skończyliście oglądać, być może jeszcze na starym Top Gearze i tak dalej, i tak dalej. Jestem ciekaw właśnie, jakie jest dalej u nas zainteresowanie, ponieważ pamiętam, że no, jak Top Gear jeszcze był stary, dobry Top Gear, to szał w naszym kraju był dość duży na tą markę, natomiast odkąd wszystko się przeniosło na Amazon to i powstał The Grand Tour, no to jednak gdzieś tam jest ta widoczna tendencja spadkowa. Zresztą sam też e, uważam, same te filmy, sam program, no też już widać, że nie ma takiej oglądalności ogólnie worldwide. E, Jest to, nie jest to już, że tak powiem, flagowy produkt Amazon Video, czy tam Prime Video, zwał jak zwał, whatever. W każdym razie widać, że no panowie prowadzący są już też trochę wyeksploatowani, można by powiedzieć, nawet, że zmęczeni tą formułą. E, Zresztą sama formuła uważam, że też trochę się wyczerpała, bo w Top Gearze to zajebiście działało, jak właśnie były odcinki specjalne, ale były one raz właśnie na jakiś czas, ale normalnie było wszystko, co się działo na torze, testy samochodów, jakieś tam pomniejsze głupie pomysły i tak dalej. I to mega fajnie się gdzieś tam zazębiało razem. No tutaj jak dostajemy raz na jakiś czas po prostu duży odcinek specjalny gdzieś ze świata, no to spoko, to jest zawsze fajne, zwłaszcza dla takich e, entuzjastów motoryzacyjnych jak my, ponieważ to się zawsze fajnie, przyjemnie ogląda, ale no wiadomo, że jednak brakuje tego trochę w międzyczasie pomiędzy tymi dużymi jak gdyby, jak gdyby filmami, więc uważam, że ta formuła gdzieś tam się już trochę wyczerpuje, no bo wiadomo, że jeżdżą w inne miejsca w kraju, świata, że starają się nadać temu jakiś kontekst, tak jak właśnie teraz na przykład z tymi samochodami, e, które, e, które są ciekawe, ale nikt o nich nie marzył, czy tak jak wcześniej właśnie był wielki road trip po Wielkiej Brytanii, e, lockdownowy i tak dalej, i tak dalej. Także ja jestem sam ciekaw, co sądzicie o tym nowym, e, jakie macie inaczej. Jak się za, za, zapatrujecie, zapatrujecie, Jezus, trudne słowo. Jak się zapatrujecie na ten najnowszy film z serii Grand Tour e, i czy będziecie chcieli go obejrzeć, czy wam już ta marka po prostu z lekka powiewa i wolicie oglądać sobie solowe programy, tak jak na przykład Farma Clarksona, tudzież e, Nasz Człowiek w Japonii, czy teraz we Włoszech był James May, e, a Hammond był w... Prowadził to z takim ziomkiem. Swoją drogą polecam na Amazonie, na Amazonie do obejrzenia. E... Kurde, nie mogę sobie przypomnieć, nie mogę sobie przypomnieć nazwy, ale chodziło o coś bodajże z ucieczką, e, gdzie oni byli na e, wyspie zamknięci, na, na bez, bezludnej wyspie, bezludnej, e, zamknięci i musieli się stamtąd wydostać. Bardzo wyreżyserowane show, ale muszę przyznać, że bardzo przyjemnie się to oglądało, także polecam sobie wbić na Amazona i zobaczyć te ich solowe tam produkcje. W żółtym wydech mamy zrobiony od ponad roku. W Camaro wam pokazywałem ostatnio, że czekamy właśnie na części. Fioletowy też już czeka na swoją kolej, ale chyba wam nie wspominałem, że jakiś czas temu chłopaki przerobili też wydech w Shakerze.
Z tym, że tu jest trochę inny case, ponieważ został przerobiony oryginalny moparowski wydech. Tu został seryjny X-Pipe, więc brzmi on zupełnie inaczej niż żółty. Także posłuchajcie zresztą sami. Camaro, porządny niemiecki samochód. Dzisiaj już takich nie robią. Na Camaro w ogóle przygotowałem do wydania, za chwilę wyjeżdża. I własnoręcznie zamocowałem emblematy z trofeo. Siedzi to nawet w miarę. Także zobaczymy, czy będzie poprawki. No i Charger też przygotowany. Też zaraz wy-, wyrusza w dalszą drogę. Dobrze, M cztery ogarnięte. Challenger w środku też. Natomiast, e, został mi jeszcze z zewnątrz do zrobienia. I wystarczy jak na dzisiaj. A o siódmej rano zaczynamy zabawę od nowa. Ale się dzisiaj piękna pogoda zrobiła, a przy takiej pięknej pogodzie to jest dobry moment, żeby pogadać o Shelbym G T pięćset. Ponieważ, tak jak wam wspominałem, w pierwotnej wersji miał być to taki bardzo szybki projekt, pyk, pyk, pyk i zrobione. No ale wyszło jak zwykle, <laughs> ponieważ przy serwisie, e, okazało się, że, e, środkowe tłumiki w wydechu w Ameryce zostały, no, nie za dobrze dobrane do tego samochodu. W sensie po prostu nie wytrzymywały ciśnienia spalin, no i, e, zaczęły, Artur zobaczył, że zaczęły już grzechotać, więc stwierdził, że zrobimy to zgodnie ze sztuką, więc środkowe tłumiki wylatują, wlecą nowe jego, e, jego projekt, według jego projektu, także miało to ręce i nogi. A jako że Artur to jest człowiek czynu, więc zaczął od razu działać i w tym momencie Shelby jest tylko i wyłącznie na longtubach, tam się kończy jego wydech, także brzmi to jak największe zło na świecie. Zresztą posłuchajcie sami. Ja pierdolę, zło w czystej postaci. No jest mocno.
Jak to strzela w ogóle? Idąc dalej, przyjechał w końcu stożek do dolotu. Trzeba było na niego czekać chyba bite dwa tygodnie. Bardzo mm, nietypowy temat, ale udało się go dostać. Swoją drogą dalej jestem pod wrażeniem, jak pierdutny jest ten stożek. Tego normalnie łapą nie idzie objąć. Także dosyć performance'owy temat ewidentnie. Co więcej, przyjechał też olej do kompresora, więc myślę, że tam na kolejnym filmie zrobimy sobie wymianę w nim, ponieważ to jest prosty temat nawet dla takiego mechanika amatora jak ja. Łatwa sprawa, także zobaczymy sobie, w jakim stanie jest olej, który jest tam aktualnie, no i wlejemy nowy. Pokażę wam to. I co więcej, jeżeli chodzi właśnie o takie rzeczy, jak już wzięliśmy się za ten serwis, za te tłumiki, to w mojej głowie pojawił się cały misterny plan, jak, co zrobić z tym samochodem, jak go ogarnąć. Także stwierdziłem, że zrobimy to już do porządku, więc tak naprawdę dużą wadą też jest zderzak, znaczy dużą, no mnie to bardzo kuje w oczy, jest zderzak, ponieważ poprzedni właściciel gdzieś tutaj środkiem docisnął do ściany, w związku z czym ten zderzak, no właśnie tak jak widać, tutaj spękał, tutaj też już pęka, wyskoczył tutaj z zawiasów, trzeba by go dobrze spasować, więc będzie to robione, będzie polakierowany na nowo, założony na nowo tak, żeby to fajnie siedziało, no i wtedy będzie wyglądał cacy. I jak już zderzak będzie pięknie, ładnie zrobiony, to myślę, że nakleimy na niego właśnie pasy, ale chyba o tym już wspominałem. Z racji tego, że on ma S V T Performance Package, to się chyba nazywa, dzięki czemu ma szperę, ma krótsze przełożenie w dyferencjale, to też jest bez pasów. Także wygląda no, jak zwykły czarny Mustang, ale pomyślałem, że bardzo fajnie zrobimy to tak, jak jest oryginał. Myślę, że bardzo fajnie z tymi felgami, które na kamerze pewnie tego nie widać, ale one bardzo fajnie są, mają bardzo fajny kolor, taki, taki shadow chrome, coś takiego. Więc zrobimy tutaj takie stalowo-szare pasy, tak jest w oryginale, właśnie na boku jest pas z napisem G T pięćset, no i oczywiście pas przez środek samochodu, co powinno tutaj bardzo fajnie siedzieć. Kolejną rzeczą, którą chcę zrobić, to jest odświeżenie pokryw zaworów, ponieważ ogólnie silnik jest elegancki, suchy, nic tu nie cieknie, pięknie, ładnie. Natomiast no, widać, że po prostu ta, ta struktura nie wytrzymała już próby czasu i przede wszystkim pewnie prób temperatur, temperaturowych, no bo jednak ten silnik generuje bardzo dużo ciepła, zwłaszcza na long tubach. Także chcę, żeby też odświeżyć te pokrywy zaworów, ponieważ myślę, że to bardzo, ale to bardzo odświeży wygląd komory silnika. I jak widzicie, one są w fordowskim niebieskim kolorze, w związku z czym, jak przejdziemy do środka, który jest ogólnie spoko, ale też jest czarny. E, też nie ma tutaj żadnych jakichś charakterystycznych akcentów poza w sumie gałką zmiany biegów. To pomyślałem, że wymienimy pasy na niebieskie właśnie, takie w kolorze tych, tych pokryw zaworów, ponieważ będzie to na pewno fajnie tutaj przełamywało tą czerń w środku, a jednak niebieski kolor jest takim kolorem dosyć neutralnym, także powinno to bardzo fajnie siedzieć. I co? W zasadzie to jest taki mój główny plan na ten samochód. Też, wiecie, z racji tego, że auto cały czas jest na sprzedaż i że, nie wiem, może ktoś za chwilę po niego przyjść, albo z powodu innych różnych powodów, nie obiecuję, że zrobimy wszystko. A, właśnie, jeszcze jedna modyfikacja, która na pewno by ucieszyła wszystkich, którzy lubią, jak samochód brzmi, jak gada, ponieważ, tak mi się przypomniało a propos dolotu właśnie teraz, zrobimy modyfikację dolotu pewną, tak, żeby kompresor było dużo bardziej słychać w środku, ponieważ, no słuchajcie, G T pięćset to nie jest Challenger czy tam Charger Hellcat i nie słychać aż tak tego wycia kompresora w środku, ale jest na to pewien patent, tak żeby tego dźwięku przedostawało się dużo więcej do środka, w związku z czym e, powinien on wtedy bardzo fajnie brzmieć w środku. Zresztą ja widziałem w Stanach, jak to robią, da się, także jest na to pewien fajny patent, także jeżeli ktoś lubi wycie kompresora, to myślę, będzie w stu pięćdziesięciu procentach zadowolony, ponieważ jest to mega zajebista sprawa. Także jak widzicie, cały plan na Shelby'ego jest. Powiem wam, ja się stale niezmiennie jaram tym samochodem, bo jest to naprawdę bardzo, bardzo fajna sztuka i no, tak jak mówię, gdyby był budżet, to bym go zostawił dla siebie, natomiast ktoś, kto zostanie jego nowym właścicielem, będzie mega zadowolony, bo to auto robi, robi robotę. Także tak to wygląda i tyle. Widzimy się w kolejnych nagraniach, jak zwykle. A w kolejnym wideo wam pokażę właśnie tą wymianę oleju w, w kompresorze i myślę jeszcze kilka innych fajnych, ciekawych rzeczy. Także nara!